Witam Państwa serdecznie dzisiaj o tym, jak wyleczyć zatoki. Podam Wam siedem skutecznych sposobów na wyleczenie zatok. Jeśli zastosujecie je razem, to nie ma siły, żeby nie pomóc sobie przy stanie zapalnym zatok. Nazywam się Renata Polak, miło mi, że zawitaliście Państwo na mój kanał, ale wracamy do tematu, czyli jak wyleczyć zatoki. Kiedy dochodzi do stanu zapalnego zatok, gromadzi się w środku w zatokach śluz, który się dodatkowo jest zakażony prawda, jakąś bakterią i on wtedy napiera na te zatoki i to generuje nam potworny ból. Takie stany zapalne mogą się pojawić w wyniku na przykład alergii, w wyniku polipów, które się tworzą gdzieś w nosie czy nawet głębiej. Nawet z próchnicą zębów mogą, może dojść do, do stanu zapalnego zatok. Może to być krzywa przegroda nosowa, może być jakieś, jakaś bariera, która sprawia, że ten śluz, który się tam gromadzi, nie jest w stanie zejść, zejść w dół i dlatego on, on tam narasta i rozpiera i tworzy ten ból, który jest charakterystyczny dla stanu zapalnego zatok. Zatoki generalnie bolą tutaj w tej części, w górnej. Najczęściej, najczęściej tutaj się spotykamy z tym bólem, ale zatoki oczywiście są jeszcze, one są tak mniej więcej rozmieszczone na, na twarzy, na górze i na dole. Natomiast najczęściej mamy ten ból nad oczami, to jest ta najczęstsza przypadłość, jeśli chodzi o stan zapalny zatok. Na nieszczęście, jeśli ktoś raz nabawi się stanu zapalnego, zapalnego zatok, to te stany zapalne lubią wracać. One, te zatoki jakby są już nadwrażliwe i przy najmniejszej okazji dochodzi znowu do, do stanu zapalnego. Natomiast teraz co zrobić, jak wyleczyć te zatoki? Pierwsza sprawa, którą musimy zrobić, to jest definitywnie rozgrzać, mocno rozgrzać zatoki. I to możemy robić na kilka sposobów. Jednym ze sposobów jest na przykład do skarpety albo do jakiegoś woreczka wsypiemy sól i tą sól podgrzewamy, czy to w mikrofalówce, czy też w piekarniku gdzieś, żeby ona nabrała odpowiedniej temperatury, oczywiście nie parząca, i przykładamy na zatoki, na te miejsca bolące. Dlaczego sól? Dlatego, że ona długo będzie trzymała Wam temperaturę i ona się nie rozpuszcza tak szybko jak cukier. To jest jeden ze sposobów rozgrzewania tych zatok. Innym ze sposobów jest po prostu jakiś kompres gorący. Mówię to cały czas o rozgrzewaniu tych zatok. To jest gorący kompres przykładany, przykładany na zatoki, następnie zdejmujemy i ponownie zakładamy, ponownie nakładamy na zatoki ten kompres. W ten sposób dochodzi do rozluźnienia, zrelaksowania tych zatok i pozwala na ujście, swobodne ujście śluzu. W związku z tym, jeśli pozwolimy, znajdziemy ujście śluzu, to wtedy stan zapalny zatok po prostu nam samoistnie minie.
Kolejnym sposobem na rozgrzanie zatok jest po prostu wejście pod prysznic i na nasunięcie tej um, głowicy prysznica, żeby to ciepłe powie-, ciepła, przepraszam, ta ciepła woda uderzała nam w zatoki. Zamykamy oczy i to też jest sposób na rozgrzanie tych zatok. Więc pierwszy sposób, który stosujemy, ale tak mówię, zastosujcie je wszystkie po to, żeby się tego problemu pozbyć, żeby wyleczyć zatoki, tak? To jest rozgrzanie zatok. Kolejny, kolejna rzecz istotna przy, przy zapaleniu zatok to jest pozycja. Nie pozwólcie na to, żebyście leżeli w poziomie, żeby tam dodatkowo ten śluz się gromadził, bo to tak jak równia pochyła. Jeśli zastosujemy równię pochyłą, to wiadomą rzeczą jest, że w wyniku grawitacji wszystko, co jest wyżej, spadnie niżej. Czyli to, co mamy na górze, będzie nam starało, samoistnie sta-, będzie starało nam znaleźć się ujście. Tak, że, czyli ten śluz będzie starał zejść, starał się zejść w dół, jeśli będziemy leżeć w pozycji podwyższonej, czyli ta głowa musi być uniesiona. Kolejny element, w jaki sposób pozwolić, żeby do, doprowadzić do tego, żeby ten śluz szedł, jest to sporządzenie z takiego pikantnego napoju. I teraz ten napój pikantny możemy zrobić z pieprzem cayenne. Ja wiem, on jest bardzo ostry, ale właśnie ta ostrość sprawia, że dojdzie do rozluźnienia i sprawi to, że ten śluz zejdzie. Czyli to jest kolejny sposób, jak, jak wyleczyć te zatoki, jest użycie pieprzu cayenne. Możemy go użyć albo na przykład wziąć odrobinę pieprzu cayenne do ust, podtrzymać chwilę, bo wtedy od razu zacznie się produkować i łzy nam napłyną do, do oczu i wytworzy się katar w nosie, bo to jest bardzo ostre. Możemy i po prostu w momencie, kiedy osiągniemy ten zamierzony efekt, wypluwamy go. Będzie piekło. Inny sposób to jest dołożenie sobie takiego pieprzu cayenne, odrobinę, dosłownie szczyptę, do na przykład herbaty. Możemy to zrobić do herbaty i wtedy wypijamy. Możemy potrzymać chwilę w ustach, wypijamy, nic się nam nie stanie. Pieprz cayenne, mimo tego, że jest bardzo ostry, ma bardzo mocne działanie antybakteryjne i działa przeciwzapalnie, czyli to, co chcemy osiągnąć. Takim naszym lokalnym składnikiem do sporządzenia takiego naparu, powiedzmy, czy takiego napoju jest chrzan. Nie wiem, czy mieliście Państwo okazję jeść surowy chrzan. Jeśli on, jeśli go zjemy, albo będziemy ssać nawet plasterek chrzanu, on jest na tyle ostry, że momentalnie jakby przepycha, udrażnia nam wszystkie te, całą tą, tą przestrzeń nosowo, no, no, nosogardziel jakby, tak? W związku z tym albo będziemy ssać plasterek chrzanu, albo możemy zetrzeć taki chrzan, do tego dodamy miodu i Bierzemy do ust, trzymamy, dopóki nie straci swojej ostrości, a następnie połykamy. Chrzan jest absolutnie bezpieczny, ma naprawdę, ma, oprócz tego, że ma, że jest, że ma takie działanie, jest antybakteryjny, silnie antybakteryjny, dostarcza nam również witamin. Także bardzo polecam ten sposób, jeśli Państwo nie chcecie skorzystać z, z pieprzu cayenne, to zastosujcie chrzan. I dojdzie do rozluźnienia tych zatok i śluz będzie spływał w dół. Kolejna istotna rzecz przy leczeniu, przy, wyle-, przy leczeniu zatok to parówki. Prosty, domowy sposób na to, jak wyleczyć zatoki, to są po prostu zwykłe parówki, czyli gotujemy wodę, do tego dodajemy trzy, dwie, trzy krople olejku, jeśli mamy z czy miętowego, czy eukaliptusowego, czy na przykład jeszcze dodatkiem olejku rozmarynowego, który ma doskonałe właściwości przy stanie zapalnym zatok. Nakładamy na siebie jakiś ręcznik, na tą głowę, czy, czy jakąś chustę i staramy się jak najdłużej wytrzymać, żeby rozluźnić, rozprężyć to wszystko i to pomaga oczywiście temu, żeby, żeby śluz szedł w dół. Następny sposób to jest kurkuma. O kurkumie już wspominałam w wcześniejszych filmikach. Kurkuma zawiera kurkuminę, który jest bardzo mocnym środkiem przeciwzapalnym, antybakteryjnym, ma właściwości antynowotworowe. Dlatego kurkuma ze względu na swoje właści-, te właściwości przeciwzapalne tutaj świetnie sprawdzi się przy zapaleniu zatok. Łyżeczkę kurkumy dajemy do na przykład chłodnej, czy tam, przepraszam, letniej herbaty. Do tego mamy, możemy do, dodać pół łyżeczki imbiru, do tego trochę miodu i wypijamy. Kilka razy dziennie pijemy taką miksturę. To wszystko po to, żeby likwidować jak najszybciej stan zapalny, żeby otworzyć te zatoki, pozwolić, żeby temu, żeby śluz schodził w dół. Kolejny sposób to irygacje. Możemy dostać w aptece gotowe irygacje, ale możemy taką irygację zrobić sobie po prostu samemu w domu. I teraz do takiej irygacji potrzebujemy pół szklanki ciepłej wody, czystej ciepłej wody. Potrzebujemy jedną czwartą łyżeczki sody oczyszczonej i jedną czwartą soli. I taką miksturę staramy się, zatykając jedną dziurkę w nosie, staramy się pociągnąć, żeby te zatoki przepłukać. Innym sposobem na irygację to jest po prostu sporządzenie, przygotowanie ciepłej wody w temperaturze pokojowej. Wkładamy cały nos i staramy się jedną dziurką zassać, zassać tą wodę, żeby ona po prostu nam tą zatoki przepłukała. Akurat osobiście ten sposób jakby płukania zatok jest niezbyt przyjemny, więc ja osobiście tego, tego nie lubię, ale wiem, znam ludzi, którzy, którzy to robią z dużym sukcesem, w związku z tym irygacje na, na, na to, jak wyleczyć zatoki, są jak najbardziej wskazane.
Wreszcie ostatnim sposobem na, na to, jak wyleczyć zatoki, to będzie po prostu wtedy, kiedy, kiedy dojdzie do tego stanu zapalnego, jest pić rosół. Ugotować rosół, żeby on był taki dobry, wygotowany, dobrze ugotowany, długo gotowany i po prostu ten rosół jeść. Bo rosół ma, to jest stary żydowski sposób na przeziębienia. Oprócz tego dostarcza nam tu mikroelementów, elektrolitów, działa przeciwzapalnie i jest, i ten, i my jedząc ten rosół wdychamy, wdychamy te opary y, tego gorącego rosołu, a to właśnie chcemy, chcemy rozgrzać te zatoki, żeby ten śluz schodził w dół. Myślę, że to ze sposobów, bo jeszcze sposobów może być pewno więcej. Znacie Państwo, jeśli znacie Państwo jeszcze inne, które nie wymieniłam, zachęcam do, do umieszczenia tego w komentarzach. Pewno oglądający będą bardzo wdzięczni. Jeśli Państwu filmik się podobał, będę wdzięczna za polecenie, za lajkowanie, za subskrypcję. Dziękuję, miłego dnia, dużo zdrowia i do zobaczenia w następnym filmiku.